Przygotowuje nam Platforma Obywatelska. Już dzisiaj można zabierać dzieci bez nakazu sądowego ze względu na biedę rodziców. Takie przypadki już są, a będzie jeszcze gorzej. Czy myślicie Państwo, że Bronisław Komorowski zablokuje te ustawy?
Nie.
Tylko Jarosław Kaczyński jest szansą, że te ustawy zabijające rodziny, zabierające zdrowe relacje między rodzicami a dziećmi nie wejdą w życie na terenie państwa polskiego. Dlatego za kilka tygodni czeka nas naprawdę kluczowy wybór. Czy wiecie Państwo, że dzisiaj wojen nie toczy się czołgami i karabinami? Dzisiaj wojny toczy się na poziomie ekonomii. Okazało się, że Polska jest potentatem złóż gazu łupkowego. To, co już wykryto, może starczyć na sto lat naszego zapotrzebowania. A rząd Tuska i Pawlaka co szykuje? Trzydziestoletnie uwiązanie nas do gazu rosyjskiego. Czy myślicie Państwo, że Jarosław, że Komorowski zatrzyma tę serwilistyczną umowę, czy też ją bardzo chętnie poprze? Tu znowu widzimy, że tylko Jarosław Kaczyński daje szansę, że nie uzależnimy się na kilkadziesiąt lat znowu od Rosji.
Tak jak Ukraina.
Dlatego te najbliższe wybory są naprawdę kluczowe. To nie są zwykłe wybory. To nie jest takie głosowanie między jedną, drugą czy trzecią partią. To jest głosowanie być albo nie być państwa i narodu. Siły nie są równo rozłożone. Widzicie Państwo, że jest nas tu niewiele. Był czas, że były tu dziesiątki tysięcy. Niestety nie umiano tego zagospodarować. Niestety to się wszystko rozchodzi, a ludzie, którzy drwią i drwili z prezydenta, znowu podnoszą głowy. Znowu chcą nas ośmieszyć, skłócić i pokazać, że jedynym rozsądnym wyborem jest polityka miłości, gdzie tej drugiej stronie, stronie patriotycznej, nie daje się głosu i przy, przyznaje się miejsce zaścianka, marginesu politycznego. Czy chcecie takiego losu przez najbliższe kilkadziesiąt lat? Ja nie chcę, nie chcę dla siebie i dla swoich dzieci. Dlatego bardzo ważne jest, byśmy teraz, po pierwsze, nie dzielili się. Nieważne kto pod jakim sztandarem, nieważne jakie ma przekonania w bardzo szczegółowych kwestiach, ale żebyśmy razem, murem stanęli za Jarosławem. Jeśli odbijemy państwo, będziemy się wtedy zastanawiać, jak je urządzić. Dzisiaj musimy je uratować.
Druga bardzo ważna rzecz. Jarosław Kaczyński przeżył straszną tragedię. Nie możemy od niego oczekiwać, że stanie jako taki wiecowy trybun, jako wódz narodu. Dobrze, że zgodził się kandydować. To i tak jest ponad siły człowieka. Jak wiemy, jego sztab będzie bardzo łagodził kampanię. Będzie mówił, że wszystko, wszystko jedno, wszyscy się kochamy, popis i tak dalej. Dlatego sukces zależy od mobilizacji społecznych sił patriotycznych. Od każdego z nas. Ważne jest, byśmy nie przesadzali, byśmy nie kompromitowali tej idei, o którą walczymy. Poczekajmy. Na pewno wiele spraw przy tragedii katyńskiej drugiej jest niewyjaśnionych. Wiele spraw wskazuje na co najmniej zaniedbanie strony rosyjskiej. Ale poczekajmy. Pokazujmy Polakom raczej ciężkie, grożące skutki wyboru Platformy. Jeśli będziemy zbyt ostro pokazywać tylko i akcentować teorie spiskowe, oni będą nas wyśmiewać. Będą znowu pokazywali tylko starych ludzi, tylko moher tak zwany i będą nas ośmieszać. Dlatego mówmy rzeczowo. Mówmy o gospodarce, mówmy o państwie, że jest zagrożone, mówmy o rodzinie. Mówmy rzeczowo i spokojnie. Ale przede wszystkim organizujmy się w przeróżne nawet małe grupy. Widzicie Państwo, jest nas tu tylko kilkanaście osób. Ale kiedy zorganizujemy się, kiedy pomyślimy, jak to zapropagować, to co chcemy przekazać, to jest tego efekt. I każdy z Państwa gdzieś może w takiej grupie sąsiedzkiej, parafialnej, czy jeszcze jakiejś innej się zorganizować. Naprawdę w ten sposób dotrzemy, poza mediami, poza prasą, poza Michnikiem i spółką. Dotrzemy do Polaków. Nie traćmy jednak nadziei i nie traćmy zapału. Jeszcze zostało kilka tygodni. Sprężmy się, byśmy nie musieli później ze wstydem patrzeć w przeszłość. Będą nam mówić, że nie ma szans, że przegramy. Być może przegramy. Ale stoczmy piękny bój, bo rzeczywiście szansa jest duża. Dziękujemy Jarosławowi, że zdecydował się kandydować. I dziękujemy Bogu, że nie wsiadł do tego samolotu. Bądźmy razem.